Yo, what's going on, guys? It's LEVYY out here again. A tak teraz na serio, siemanko widzowie, z tej strony oczywiście Lewy. Dzisiaj będzie taki luźniejszy odcineczek, bo szczerze mówiąc nie miałem zbytnio pomysłu na coś konkretniejszego. Także dziś zagramy sobie w FC26 składem z najdłuższymi włosami, tak jak jest tutaj opisane w tytule, oraz opowiem wam pokrótce o tym, jak za jakiś czas będę wybierał się na koncert Drabusheyki. Także zapraszam już do oglądania. Zostawcie łapkę, subskrypcję, która wyświetla się klasycznie tutaj na moim palcu teraz i oczywiście komentarz z waszą sugestią co do następnych filmów lub z waszą opinią na jakiś temat. Ja was już nie zanudzam, lecimy już do odcinka, także... Ok, a więc już jesteśmy w grze i teraz przedstawię wam pokrótce skład. Wiem, czy są to właśnie piłkarze z najdłuższymi fryzurami dostępni w grze, także na bramce mamy Lamensa, może tutaj nie powala jakoś swoją tutaj czupryną, ale bramkarzy ciężko znaleźć z takimi bujniejszymi włosami. Tutaj mamy Malo Gusto po prawej, w obronie Ake oraz Sole. Tutaj mam akurat dobrego po ewolucji, jak możecie zobaczyć, z mojego głównego składu wziąłem. LO, nikt inny oczywiście nie mógł tutaj być jak Marc Cucurella. Lewa pomoc Anthony Gordon, też jego czupryna jest dosyć pokaźna. Następnie Eduardo Camavinga, długie on ma te dredy, także idealnie się do nas wpasowuje. Następnie mamy Chonga, też ma tutaj duże afro, Guendouzi, Adama Traore z tymi jego ogromnymi dreadami oraz na napadzie Antoine Griezmann. Wiem, że mogłem tutaj dać jakąś Pinę, wiadomo, jakąś Salmę, no bo one przecież mają też długie włosy, ale już naprawdę nie bądźmy tacy, nie idźmy tylko w metę. No i co? Zagramy sobie jeden taki luźny meczyk tam w Rivalsach sobie tym składzikiem. Zobaczymy, jak oni sobie poradzą. I zaraz jeszcze coś sobie pogadamy, słuchajcie widzowie. No i słuchajcie, przechodzimy sobie do meczu. Zaraz też powiem tutaj to, co miałem powiedzieć, czyli to, że właśnie wybieram się na koncert Drabusheyki, słuchajcie. Zobaczmy teraz skład sobie. Mbappe, Cruyff i <laughs> Eusebio. Okej, może być ciężko. No dobra, ale zobaczymy. No i tak, jak mogliście oglądać mój pierwszy odcinek na moim kanale, nie wyszedł on za dobrze, ale Ale tak, mogliście właśnie zobaczyć, że interesuję się polską sceną underową, słuchajcie. No i właśnie bardzo lubię słuchać takiego na przykład Drabusheyki. I 27 marca będzie on grał, słuchajcie, swój koncert w Warszawie i właśnie będę się na niego wybierał. Będzie to pierwszy koncert z jego właśnie trasy koncertowej, którą rozpoczyna. Teraz Griezmann był zdecydowanie za wolny na Van de Vena. Teraz widzę, że Adama Traore w ogóle nie ma swojej fryzury, jak i kilku tutaj piłkarzy. No ale sugerowaliśmy się zdjęciami. Chociaż teraz widzę, że przynajmniej ten Chong ma tutaj naprawdę bujną czuprynę, słuchajcie. No i będę na tym Drabushejce fajnie. Fajne to na pewno będzie przeżycie, jeśli w ogóle śledzicie, jeśli interesuje was ten temat, to na pewno wiecie, że... O kurde, ale teraz mi porobił. Na pewno wiecie, że Drabusheyka ma naprawdę świetne te koncerty. Myślę, że po prostu najlepsze, jeśli chodzi o polską scenę underową, bo to, co się tam dzieje, jest naprawdę niesamowite, słuchajcie. O piłce czy coś możemy tutaj sobie pogadać? W sumie nie sądzę, okej, nieźle. W sumie nie sądzę, bo ostatnio jakoś nie ma żadnych fajnych, słuchajcie, spotkań, które można by było śledzić. No co ostatnio 4-0 Chelsea Hull City, łatwa wygrana dla drużyny Chelsea, hat-trick Pedro Neto oczywiście. Tam jedna bramka początkowo zaliczona była dla Hato, ale końcowo Neto z hat-trickiem, słuchajcie, i trafiliśmy na gościa, który na skład z długimi włosami robi nam player locki i takie rzeczy, także jeśli jeszcze wpakuje nam tak z dwie bramki, to po prostu poszukamy sobie nowy mecz, bo szkoda, słuchajcie, czasu. Ale spróbujmy Grizu. Grizu, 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 dobra, 1-0, 1-0 <laughs> chciałem powiedzieć, 3-1 oczywiście. No ale ja się zbytnio tutaj nie przejmuję, no bo to taki dzisiaj na luzie odcineczek, bo naprawdę nie miałem zbytnio pomysłu. Ostatnio znów te quizy były, nie wiem, czy wam się to podoba, mam nadzieję, że tak. Ale prosiłbym was naprawdę szczerze, żebyście dawali mi sugestie, co chcielibyście na kanale, czy po prostu odcinki z Ultimate'a zwykłe, jak buduję swój skład i tak dalej. Chociaż nie wiem, czy was to interesuje, bo ostatnio stan FC26 jest naprawdę średni oczywiście.
Stan tej gry jest naprawdę ostatnio średni. Ja próbuję nagrywać co mogę, żeby was zaciekawić. Dziś taki naprawdę luźny odcinek, bo nie ma pomysłu, nie ma pomysłu po prostu, żeby zrobić coś fajnego, jeśli teraz strzeli. Okej, szukamy następnego meczu. Okej, a więc znalazło nam już kolejnego przeciwnika. Poprzedni był taki, że nawet głównym swoim składem na pewno bym nic mu nie zrobił, bo gość był po prostu, no tak się ruszał, że nie wiadomo było, o co tam chodzi. My już mamy następny mecz, mam nadzieję, że pójdzie teraz nam o wiele lepiej niż przed chwileczką, słuchajcie. Bednarek tam był na obronie, okej, szanuję. Szanuję, tutaj widzę taki spokojniejszy już składzik, nie kurde Mbappe i tak dalej. Jakiś Manuel, ale nas robi tutaj nieźle. Gendu, dobrze. Legenda nasza, aha, okej. Adama Traore, Adama Traore. Zwrotna piłka, Adama. Jest gol, jest gol, słuchajcie, pięknie. Nie robiłem tej cieszynki, skipuję tutaj, <laughs> jak widzicie. To nie miało tutaj na celu tego, żeby robić cieszynkę wygrywając 1-0. Ciach, dobrze, że mamy tego Kamawingę chociaż. Może coś strzeli, zobaczmy, Kama. Kama, aj, ale zablokował. Camavinga, aj, ten Oliver Kahn, no niestety. W tym meczu chociaż 1-0 wygrywałem Cucurella, aj nie, znowu przegrał główkę. Gendu, ale wymiana Cucurella, ale... Aj, w idealnym momencie zrobił. Wrócić, ale jednak nie. Grizu. Finezja, pięknie, słuchajcie, piękna akcja. Czyli jednak długo Włosi tutaj sobie radzą, tylko spokojniejszy tutaj przeciwnik musiał się trafić. Już radzą sobie tutaj dużo lepiej, chociaż nasz przeciwnik też tu coś teraz sklepie, co za fineska Manuela. Grizu, Grizu, wypuść Genduziego, Gendu, Gendu, skończysz to, Gendu. Pięknie, Guendouzi, nasza legenda. Robimy cieszynkę teraz. Guendouzi, nasza legenda, słuchajcie, Guendouzi. A może jeszcze Guendouziego zrobię w ewolucji... Oj, dobra. Oj, <laughs> ten strzał był tak fatalny, że chyba... Aj, myślałem, że wyjdzie nasz przeciwnik. Dobra, kto podejdzie, kto ma najlepsze wolne? No Grizu ma najlepsze wolne mimo wszystko. Spróbujmy to jakoś... Może Knuckleballa spróbujemy? Co wy na to? Knuckleball złotym Griezmannem? Chyba za mocno, oj. No za mocno. Ale 3-1 po pierwszej połowie. Czołgiem nie grajcie, słuchajcie, oj. No niestety, robi się nieciekawa sytuacja. Podajmy do Chonga. Może Chong strzeli bramę? Z wykończeniem? Tak jest, z wykończeniem, słuchajcie. Słuchajcie, Chong jak kończy, to kończy.
Teraz ładnie słucha, ale czemu ten Ake, ale zlamił ty, ale Ake zlamił. O Jezu, fatalnie, to było fatalne. Ale teraz ładnie robi, ładnie robi, ładnie robi. No ten Manuel jest naprawdę mocny tego przeciwnika. Ale coś lagowało, myślałem, że wywali zaraz. Ale spróbujmy wygrać ten mecz. Niestety, słuchajcie, remis, tylko i wyłącznie remis. Mogła być wygrana, no ale niestety to tyle. Okej, a więc tak jak mówiłem, dzisiaj naprawdę taki luźny, mega odcineczek. Dajcie znać, jeśli wam się spodobał oraz dawajcie mi znać sugestie, jakie chcecie filmy na kanale. Pamiętajcie o subskrypcji, która klasycznie już wyświetla się tutaj na moim palcu, oraz o łapce w górę i komentarzu. Także dziękuję wam teraz serdecznie za oglądanie i siema.